Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie na naszej kolejnej katechezie czwartkowej. Dzisiaj wirtualny spacer po papieskich dziełach misyjnych. Za dużo siedzieliście w domu, więc zabieram Was na spacer do papieskich dzieł misyjnych. W tym biurze pracują wszystkie osoby zatrudnione w papieskich dziełach misyjnych, a więc cztery sekretariaty: Dzieło Rozkrzewiania Wiary, Piotra Apostoła, Dzieło Misyjne Dzieci, Papieska Unia Misyjna oraz wydawnictwo Missio Polonia. Ta mapa przed wejściem, ona pokazuje, w ilu miejscach papieskie dzieła pomagają i to jest akurat wypis kilku projektów, które w ostatnich latach zostały zrealizowane przez papieskie dzieła misyjne. Zerknijmy sobie na mapę, praktycznie jesteśmy na każdym kontynencie, realizując nasze projekty papieskich dzieł misyjnych. To zapraszam dalej na nasz wirtualny spacer po papieskich dziełach misyjnych. Myślę, że powinniśmy rozpocząć wizytę od odwiedzin u dyrektora papieskich dzieł misyjnych. Każda instytucja, papieskie dzieła misyjne w danym kraju mają swojego dyrektora krajowego, który jest osobą odpowiedzialną za moderowanie pracy w papieskich dziełach misyjnych. Szczęść Boże, księże dyrektorze, przepraszam, nie diecezjalny, ale szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Właśnie mamy tutaj wirtualny spacer po papieskich dziełach misyjnych i dwa słowa do uczestników naszej katechezy. Czym zajmuje się dyrektor krajowy papieskich dzieł misyjnych?
Dyrektor krajowy Papieskich Dzieł Misyjnych zajmuje się koordynowaniem pracy papieskich dzieł misyjnych, czyli mówiąc najkrócej, działaniami w animacji, formacji, współpracy misyjnej, w budzeniu świadomości wszystkich ochrzczonych w Polsce, aby odnaleźli swoje miejsce w misyjnym dziele Kościoła, do którego przecież każdy z nas został włączony i zaproszony przez przyjęcie sakramentu Chrztu Świętego.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, oprócz tego moderowania za biurkiem, co jeszcze dyrektor papieskich dzieł misyjnych robi?
Może być moderowanie również poza biurkiem.
<laughs> Tak, właśnie o tym poza.
Poza biurkiem. Wyjazdy na animacje, rekolekcje, spotkania w szkołach, spotkania w seminariach, spotkania w parafiach. Wszystko ukierunkowane na odkrywanie tego, czym jest misja Kościoła, w jaki sposób w niej uczestniczymy, w jaki sposób, mówiąc konkretnie, możemy pomagać dziełu misyjnemu na sposób duchowy, na sposób materialny.
Bardzo zainteresował nas tutaj pewnego rodzaju jeden gadżet, który znajduje się u księdza dyrektora. Czy ksiądz też w wolnym czasie zajmuje się byciem zegarmistrzem? Czemu ten budzik?
Nie, można by odnieść takie wrażenie, ale prawda jest zupełnie inna. Ten budzik to jest taki element, taki symbol naszej akcji Budzimy do misji.
Ponieważ, tak jak wspomniałem, to jest główne zadanie papieskich dzieł misyjnych, budzić wszystkich do misji, przypominać, że jesteśmy misyjni. Tak jak powiedział nam w tym roku Ojciec Święty Franciszek, jesteś misją. Twoje życie ma sens, ponieważ jesteś misją.
A jakie zależności są między papieskimi dziełami misyjnymi a episkopatem, biskupami, Ojcem Świętym? Bo tutaj wszędzie na ścianach widzę zdjęcia Ojca Świętego, nuncjusza obecnego w Polsce. Jak to wygląda?
Ktoś pięknie powiedział, że papieskie dzieła misyjne to jest przedłużenie rąk Ojca Świętego w jego codziennej trosce o wszystkie kościoły i o realizowanie misji Kościoła. Więc jesteśmy bezpośrednio zaangażowani w pomoc Ojcu Świętemu, jesteśmy jego współpracownikami, ale ta współpraca dokonuje się zawsze we współpracy z lokalnym episkopatem, we współpracy z poszczególnymi diecezjami, a więc z pasterzami tych diecezji przede wszystkim.
Czyli można powiedzieć, że papieskie dzieła misyjne pracują na tyle też, na ile współpracują z diecezjami, na tyle, ile nasze struktury i osoby konkretne są w diecezjach.
Dokładnie, papieskie dzieła misyjne są z jednej strony papieskie, z drugiej są biskupie, a ponieważ są biskupie, działają w diecezjach, tam mają swoich współpracowników, swoich ofiarodawców, w pewnym sensie również swoje struktury. Zresztą nie wiem, czy nasi przyjaciele znają to porównanie. Cała misja Kościoła to jest porównywana niejednokrotnie do jednego wielkiego organizmu.
O, to ciekawe, może nie wszyscy o tym wiedzą.
Głową tego organizmu są pasterze, a więc Ojciec Święty biskupi, którzy wciąż nas nauczają, przypominają o misyjności Kościoła. Rękoma tegoż organizmu są ci, którzy misjom pomagają materialnie, nogami są misjonarze, którzy w naszym imieniu ruszają na tą pierwszą linię misyjnego frontu, jeżeli tak można powiedzieć. I wreszcie sercem i krwiobiegiem są ci, którzy misjom służą poprzez swoją modlitwę, umartwienie i inne dary materialne. No i w tej perspektywie dla każdego z nas w tym wielkim organizmie jest miejsce.
Bardzo dziękuję za przybliżenie tych informacji o pracy dyrektora papieskich dzieł misyjnych. Tak bardzo ładnie ksiądz mówił o tych rękach papieskich dzieł misyjnych. A pytanie w kwarantannie, ile razy dzisiaj ksiądz antywirusowym płynem mył ręce?
No praktycznie po wejściu do naszego budynku, po wejściu do naszego biura i przed chwileczką też, no gdybym wiedział, że będzie taka niespodziewana <laughs> wizyta, to bym nie tylko ręce sobie umył, ale i nogi, i twarz, parafrazując słowa świętego Piotra.
O, to myślę. Ewangelia. Bóg zapłać, dzięki bardzo.
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za miłą wizytę.
Dzięki bardzo. Zerknijmy. Przed wejściem mówiłem o czterech <clears throat> O czterech dziełach. Dzieło rozkrzewiania wiary, Paulina Jaricot, założycielka, dzieło świętego Piotra Apostoła, założycielka Joanna Bigard. Jesteśmy też w biurze Papieskiej Unii Misyjnej, założyciel błogosławiony Paweł Manna. Te trzy sekretariaty tworzą papieskie dzieła misyjne. Tutaj w tej pracy, którą widzicie, w tych biurach powstają materiały, gazety, to wszystko, co tworzą papieskie dzieła misyjne. Zerkniemy sobie do jeszcze jednego sekretariatu. Sekretariat papieskiego dzieła misyjnego dzieci, założyciel Karol Forbin de Johnson, biskup Nancy we Francji, który to dzieło dzieci, które pomagają dzieciom misji. Oczywiście widzimy, że jesteśmy w biurze misyjnym dzieci. To nie chodzi o to, że pracują tu dzieci, tylko pracują tu dwie siostry zakonne, które uwielbiają dzieci i które tutaj przygotowują materiały, przygotowują świat misyjny, kalendarz misyjny, wysyłają podziękowania za kolędników misyjnych. Nie wiem, czy pamiętacie, że w tym roku kolędnicy misyjni zbierali swoje ofiary duchowe i materialne na pomoc dzieciom w Amazonii. A więc każdy grosik, każda dobra myśl, każde dobre słowo trafia tutaj do dzieła misyjnego dzieci. Zachęcamy, zapraszamy. Ja mówię to do wolontariuszy, do osób dojrzałych, ale jeżeli w waszej parafii, w waszej szkole jeszcze nie ma ogniska misyjnego, nie kolędują kolędnicy, to zapraszamy, bądźcie z nami, papieskie dzieło misyjne dzieci. No, nie chcę powiedzieć, że najfajniejsze, no ale ono bardzo pomaga dzieciom do 12 roku życia poprzez formację, współpracę, animację, modlitwę, budzenie też powołań wśród dzieci do szacunku wobec tych powołań. Ojciec Święty papież Jan Paweł II przed laty powiedział, że jego marzeniem jest, aby każde dziecko włączyło się w wielkie dzieło, dzieło misyjne dzieci, tutaj specjalne błogosławieństwa. Dzieciaki też oprócz tej modlitwy swojej wspierają materialnie dzieci na misjach. Bardzo dużo pięknych inicjatyw dzięki tym dzieciom może się odbyć. Pomoc w kształceniu, w ochronie zdrowia, życia. To wszystko dzięki dzieciom dzieciom z Polski, które pomagają dzieciom na misjach. Oczywiście jako papieskie dzieła misyjne też wspieramy akcję Misjonarz na Post. Idziemy dalej w naszej pracy, w naszym wirtualnym zwiedzaniu papieskich dzieł misyjnych. Tutaj mogę Wam pokazać, jeżeli nas odwiedzicie, mamy też taką małą naszą wystawę na korytarzu różnych podarków i rzeczy przywiezionych z misji. Tu konkretne kolejny pokój. Tutaj akurat no, wszyscy pracują zdalnie, większość pracuje zdalnie, ale tu jest pokój, gdzie pracuje dzieło rozkrzewiania wiary i pracuje siostra Agatka, nasza kasjer, druga księgowa. A więc ta pomoc materialna i pomoc duchowa. Tutaj akurat też możemy sobie zerknąć spis moderatorów Żywego Różańca. Nie wiem, czy wiecie i pamiętacie, że dzieło rozkrzewiania wiary i dzieło Stowarzyszenie Żywy Różaniec są ze sobą bardzo mocno połączone przez postać służebnicy Boga Pauliny Jaricot. To jest ta osoba, która nam patronuje i nas wspiera. Tutaj akurat pani Ela, pracująca w dziele rozkrzewiania wiary, do naszych ofiarodawców, dobrodziejów wysyłała najnowszy numer gazety Misje Dzisiaj, Eucharystia na Barce, numer poświęcony Ameryce Południowej, Amazonii, a także też folderek 5 lat Żywy Różaniec dla misji. Podsumowaliśmy 5 lat naszej pracy, waszej pomocy, ile dobra udało się zrobić dla dzieła misyjnego Kościoła. Zerknijmy sobie jeszcze tutaj do kolejnego naszego pokoju, bardzo, bardzo ciekawego. Tutaj czy możemy zajrzeć do pani Ani sobie w naszym wirtualnym podróżowaniu po papieskich dziełach misyjnych? Dziękuję pani Aniu. Wszyscy panią Anię doskonale znacie. W naszej katechezie dzisiejszej pani Ania zajmuje dosyć ważne miejsce, tak jak każdy z nas pracowników, ale pani Ania jest osobą odpowiedzialną właśnie obecnie za co, pani Aniu? Co pani teraz działa, co pani robi, za co jest pani odpowiedzialna w papieskich dziełach misyjnych?
Za to, co ksiądz mi powierzy.
O, to bardzo dyplomatyczne, ale słuchajcie, pani Ania to młodzieżowy wolontariat, to praca nad grupą Papieskiej Unii Misyjnej, grupą facebookową, grupą facebookową Młodzieżowego Wolontariatu Misyjnego. Pani Ania zajmuje się też stroną Papieskiej Unii Misyjnej, czyli to jest to dzieło, które służy swoją pomocą duchową dla osób wspierających misje i misjonarzy. Widzę, że tutaj pani Ania ciężko teraz pracuje nad przeglądaniem misji dzisiaj i świata misyjnego, dlatego nie przeszkadzam. Pozdrawiam. Zajrzymy jeszcze też do naszego archiwum. To do zobaczenia, pani Aniu. Z Bogiem.
Więc słuchajcie, w papieskich dziełach misyjnych jest też coś takiego, musimy mieć coś takiego jak archiwum. Jeżeli ktoś by z Was kiedykolwiek pisał jakąś pracę magisterską, pracę naukową na temat papieskich dzieł misyjnych, <clears throat> wydawnictwa Missio Polonia, to tutaj mamy zgromadzony materiał i też jest nasza podręczna biblioteka, księgozbiór, w którym są wszelkiego rodzaju książki o tematyce misyjnej, czasopisma. My to archiwizujemy, zbieramy. Oczywiście wy jako uczniowie jesteście bardzo zainteresowani czytaniem, więc polecamy, jeżeli ktoś by coś specjalistycznego chciał przeczytać, to tutaj. W papieskich dziełach misyjnych też jest funkcja korektora. Tutaj zasiada normalnie pani Asia, która sprawdza pod względem polonistycznym, ale nie tylko polonistycznym, ale też zgodności języka polskiego z językiem kościelnym. Jest coś takiego jak specjalna komisja, która bada zasady pisowni różnych nazw, instytucji katolickich, kościelnych, jak to jest wszystko zapisane w języku polskim i nad tym czuwa pani Asia. Tutaj unosi się duch języka polskiego, słowników, gramatyki, ortografii, stylistyki, a więc każdy tekst naszej gazety, książki, naszych wypowiedzi, tekstów zamieszczanych na stronie internetowych, one przechodzą przez ręce pani Joanny. To idziemy dalej w naszym wirtualnym spacerze po papieskich dziełach misyjnych. <clears throat> Tutaj też tylko jeszcze oczywiście szanuj zieleń, wyłącz światło. Tutaj też jeszcze praca w naszym podręcznym sklepie, w którym pracuje pan Dariusz. Wysyłanie listów, przesyłek, tego wszystkiego, co wy zamówicie. Panie Darku, możemy przeszkodzić na chwilę? O właśnie, tutaj jest nasz pan Darek, który właśnie teraz w tym momencie pakuje świat misyjny, żeby powędrował do kogoś, kto go zamówił. Życzymy miłej pracy i do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękujemy, panie Darku. <clears throat> Tak mniej więcej wygląda nasza praca w papieskich dziełach misyjnych. Zbliżamy się do końca. Zajrzymy jeszcze do wydawnictwa Missio Polonia. Panie dyrektorze, jest pan? Czy możemy?
Dzień dobry, na posterunku.
O, na posterunku, oczywiście. Pytanie, czym zajmuje się wydawnictwo Missio Polonia?
Misja Polonia służy papieskim dziełom misyjnym i to jest jego główny cel i zadanie.
Bardzo serdecznie dziękujemy. To dobrej służby życzymy dla papieskich dzieł misyjnych. Dzięki bardzo, z Bogiem.
Moi kochani, <clears throat> w taki sposób przewędrowaliśmy biuro, ale biuro tworzą osoby. A więc konkretne osoby, które służą, pracują dla papieskich dzieł misyjnych. Myślę, że warto też, abyśmy spojrzeli na nasze zaangażowanie, na to, co usłyszeliśmy na temat papieskich dzieł misyjnych. Tak jak widzieliście sporo pokoików, tak każdy z nas jest w stanie znaleźć swoje miejsce w papieskich dziełach misyjnych. Tak jak ci nasi święci patronowie Maria Teresa Leduchowska, Teresa z Lisieux, Paulina Jaricot i błogosławiony Paweł Manna, to są te osoby, które odnalazły swoje misyjne miejsce w Kościele i ty możesz takie miejsce misyjne odnaleźć. Polecajmy na koniec naszej katechezy waszą posługę, współpracę, tę informację, która do was dotarła na temat papieskich dzieł misyjnych. Polecajmy to Panu Bogu wszystkie intencje i sprawy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, dzięki bardzo za dzisiejszą katechezę. Mam nadzieję, że ten spacer wirtualny się Wam podobał. Zapraszamy oczywiście do komentowania już na naszych stronach facebookowych. Szczęść Boże, do usłyszenia.